Nazywam się Aleksandra, jestem pacjentem pana doktora Wojszwiło. Do tego, żeby pojawić się tutaj w klinice, no przede wszystkim było to, że rzeczywiście brakowało uśmiechu na mojej twarzy. Był on niepełny, nie byłam zadowolona z niego, w związku z czym niechętnie się uśmiechałam. I znalazłam gdzieś w sobie takie ostatnie siły do tego, żeby odważyć się zrobić ten krok i zaufać tutaj lekarzom, którzy zapewniali mnie o tym, że efekt końcowy przejdzie najśmielsze oczekiwania i kiedyś będę mogła pięknie się uśmiechać. Zgłosiłam się z szeregiem problemów związanych z moim uzębieniem, między innymi były to braki, czyli ubytki w uzębieniu, nieładny i niejednolity kolor zębów odróżniających się jeden od drugiego, problemy z dziąsłami, więc naprawdę bardzo, bardzo duża lista problemów, z którą musiałam się zmierzyć. Moją odwieczną bolączką było to, że jednak panował gdzieś we mnie wewnętrzny strach przed wizytami u lekarza stomatologa. Pierwsza wizyta już tutaj wpłynęła na mnie bardzo pozytywnie, właśnie chociażby przez to, że wchodząc do kliniki, widząc miłą recepcję i panie, które uśmiechają się do mnie już na samym początku, są gościnne, bardzo przyjazne, zawsze zaproponują coś, jeżeli jest chwila na poczekanie na wizytę. Nie czułam się zestresowana, nie myślałam o tym, że rzeczywiście za chwilę usiądę na fotel. Byłam rozluźniona, dobrze się mną zaopiekowano i tak naprawdę po pierwszej wizycie wiedziałam, że to jest miejsce warte tego, żeby przychodzić tutaj częściej i poprawiać swój uśmiech. Śmiało mogę stwierdzić, że ogrom problemów, z którymi tutaj się zgłosiłam, lekarze poradzili sobie świetnie. Efekt końcowy jest taki, że jestem mega zadowolona z tego, że odważyłam się na taki krok i śmiało mogę powiedzieć wszystkim, że warto to robić, warto dla samej siebie, warto się zmieniać, ulepszać po to, żeby pięknie wyglądać, pięknie się uśmiechać i być zadowolonym z siebie. To nie czuję się tego, jakby się było tak naprawdę u lekarza stomatologa, a nie siedziało na fotelu, tylko w miłej atmosferze spędza się czas, a sam proces leczenia po prostu płynnie przebiega. A efekt końcowy jest taki, że człowiek bardziej chętnie się uśmiecha i tak jak można po mnie zobaczyć, jestem chyba najlepszym dowodem na to, że tak jest.